Mamy jeszcze 6-7 minut, także jeszcze zaraz kogoś tutaj pomaglujemy. Ale masz rękawiczkę fajną. Słuchajcie, zapraszam was na obiad. I pierwszy sędziego pana Lerczyńskiego i zaczynamy. 1-1. Piłka co prawda trafiła w siatkę, ale sędzia nie uznaje gola, także cały... Tak jak mówiłem, konkurs. Przegląd sportowy, Stara Polanka, Fakt, Multikino, Tauron Polska Energia, MPK, także Turów Zgorzelec, Asseco Prokom Gdynia, Maccabi Tel Awiw i Tobias dla Śląska strzelcami bramek. Teraz prawdziwy maraton, 15-17 października, ten właśnie weekend, wtedy to 51. minuta, druga bramka dla drużyny. Adam Leczański, sędzia główny dzisiejszej konfrontacji. Cały maraton zresztą wyjazdowy. 21 września mecz w Nowym Dworze z Świtem, w Lidze 16 Pucharu Polski, 21 15 mecz Śląsk Widzew. To jest konfrontacja w ramach młodej Ponownie widzimy się na Podolskiej 15, 17 października. Śląsk
Może trzeba wyjść na po prostu na szable, no tak wyszło i trudno, no po ostatnim meczu z Lechią, gdzie wyglądaliśmy ospale, no musieliśmy pokazać, że zależy nam na zwycięstwie. Przegraliśmy mecz, no to co możemy dalej, no samo z Lechią przegraliśmy i tak naprawdę po meczu to nie ma znaczenia, czy teraz daliśmy się wszystko i powiedzmy lepiej wyglądał mecz z Lechią, no przegraliśmy i musimy pracować nad tym, że właśnie takie mecze jak teraz, jak wcześniej z Legią wygrywać, a nie po prostu przegrywać.
PGE Toruń
Mogliśmy pokonać mistrza Polski, no ale co, przegraliśmy, więc tutaj już nie będę się rozwodził na temat, czy graliśmy dobrze, czy źle. Ważne jest to, że przegraliśmy dzisiaj, znaczy ważne dla Lecha. Koncentracja, analiza, trening, trening, jeszcze raz trening. Musimy być bardziej skoncentrowani. Najważniejsze było to, że dobrze się czuliśmy dzisiaj na boisku i graliśmy w piłkę, nie graliśmy fatalnego spotkania takiego jak w Gdańsku. Tylko co mam powiedzieć, że dzisiaj zagraliśmy lepiej i przegraliśmy. Nie interesuje to ani mnie, ani kibiców, ani nikogo więcej.
Ale chyba jednak trzeba jednak kibiców pochwalić za cierpliwość, bo jednak mimo porażki pożegnali was godnymi brawami.
Bo to są najlepsi kibice.